Witajcie kochani w poniedziałek 22 lutego. Zobaczymy sobie, jaka runa będzie nam dzisiaj towarzyszyła. Poniedziałek. Mamy runę Laguz. Dla niektórych może ona oznaczać podróż, dla niektórych może ona oznaczać pracę z podświadomością. Laguz to też runa cierpliwości. Ona tutaj nam mówi, żebyśmy niczego nie przyspieszali, żebyśmy tutaj dzisiaj poddali się biegowi życia, tak? Bo to jest rzeka, to są uczucia, możemy być bardzo emocjonalni. Laguz czasami pokazuje też różnego rodzaju wycieki, przecieki, to równoznacznie z wodą związane, ale także właśnie słowne, także coś może gdzieś wyciec, też miejcie to pod uwagę. Laguz też mówi o naszych dzieciach, więc dzisiaj albo o kimś młodszym, tak? Ktoś taki młody, młody mężczyzna, młoda kobieta, ktoś po prostu gdzieś około 20 lat albo mniej, może nam tutaj jakby, może dla nas być ważny, albo wy będziecie dla niego ważni. Ale przede wszystkim słuchajcie tutaj swojej intuicji, pozwólcie, żeby Laguz was po prostu tutaj prowadziła, tak? Bo to też jest głos naszej duszy, który poprzez intuicję daje nam znać, czego chcemy, czego pragniemy. Więc ja wam życzę, żebyście ten głos w ciszy własnego serca dzisiaj po prostu usłyszeli. Trzymajcie się, miłego dnia. Pa!